Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Złoty, a to odcineczek niespodziewany z serwera W48. Tak naprawdę pod koniec pierwszego dnia zdecydowałem, że jednak sobie zagram na tym serwerze, głównie za sprawą tego, że zostałem tutaj oficerem gildii Zakreble, czyli Bluzaki, i tutaj generalnie razem z koleżanką Dark Black Hand oraz kolegą Kimim ogarniamy tą gildię. No, żeby po prostu była fajna polska gildia. Na ten moment składa się ona wyłącznie z polskich graczy i myślę, że trzymamy się całkiem nieźle. Mamy 333 rycerzy. Chyba najlepsza gildia póki co to jest Asgard albo Wolf. Wolf ma 338, a Asgard ma... Oj, co tu się stało? Asgard ma w tym momencie 346 rycerzy, czyli jak widzicie, nie brakuje nam wiele, raptem 13 rycerzy i będziemy mieli top 1. Także bardzo fajnie udało się tu tutaj wszystko rozwinąć. Mamy już 100%, skarbca nam jeszcze brakuje, ale tutaj raczej większość już ma dziesiątki. Może tam pojedyncze jednostki tutaj mają jeszcze skarbiec na 9, tak? O, na przykład tutaj kolega Kimi ma skarbiec na 8, z racji, że on się na serwer wybrał dopiero 17, no i po prostu nie miał czasu, żeby to wbić, tak? Okej. Co możemy sobie wejść? Wejdźmy sobie oczywiście w salę chwały tutaj. Okej, i jak wygląda tutaj serwer? My znajdujemy się na 111 pozycji. Nie grzybimy tutaj jakoś nie wiadomo jak mocno. Po prostu sobie gramy tak na luzie. No i tyle. Jakieś tam lochy sobie klikam i w sumie tutaj mogę wam pokazać. Taki jeden ciekawy loch był. Któryż to on był? O, tutaj był ten ostatni pirat Krwawonos. On nam tutaj w sumie fajnie wszedł. Zobaczcie. Tutaj bardzo ładny krytyk. I tutaj będzie taki fajny krytyk. O, tu bardzo ładny kryt wszedł. No i dobiliśmy dzięki temu 60 poziom. Niestety nie dostałem już kluczyka. No i zatrzymaliśmy się na tym 60 poziomie. Dobra. Jeśli chodzi o topkę, to topka prezentuje się tak. Mamy tutaj dwóch graczy, którzy wystrzelili. Jeden to jest gracz z Niemiec Bercy Phil i on ma 219 poziom. I tutaj mamy naszego Polaka Rodaka, Syntom z gildii Asgard, przepraszam bardzo, 211 poziom. Zobaczymy, jak tutaj statystyki się prezentują chłopaków. Oj, nie tak. Przepraszam. O.
1477, 1141. No dobra, to jest Berek, czyli tutaj kolega poleciał mocno w siłę. Gemy wszystkie na siłę, spoko. Boki już wreszcie się tutaj nauczyli robić, przynajmniej na początku. No i kryt jest ok. Dobra, a tutaj kolega Syntom. No i widzicie, jednak troszeczkę te statystyki ma słabsze. Gdzieś musiał tego golda potracić, albo na kamieniach, albo na itemach, albo może kolega ma dłużej Gryfosmoka, no tego nie wiemy. Oj, ale tutaj boki kuleją, kuleją. Ta inta to jeszcze nic, bo Berek po prostu wjeżdża w maga, ale no z ręka by się przydała koledze. Chociaż odrobinkę, żeby przeżyć chociaż jakieś tam jeden czy dwa ciosy więcej. Bo 500 z ręki da ci więcej niż, nie wiem, 50 wytrzymałości, nie? Więc... A nie kosztuje to wcale dużo. No i szczęście, to już tam wiadomo, według własnych potrzeb. Jeśli ma kolega epiki, no to 33%. A, chociaż mógłby tutaj podbić też troszeczkę tego szczęścia, chociaż do 500, żeby było te 40% kryta. No ale dobra. Nie zajmujmy się tutaj oceną postaci. Jeśli chodzi o klasery, bardzo ładnie. Tutaj troszeczkę brakuje mu. Oj, tutaj bardzo słabo. No i reszta gdzieś tam widzę podobny poziom. Dobra, jeśli chodzi o klasy, no to jak widzicie dominacja berserkerów na tym serwerze. Na drugim miejscu gdzieś tam te druidy się pojawiają i na trzecim, co ciekawe, magowie. Proszę bardzo, mamy tutaj reprezentanta naszej klasy z 95. Oj, tutaj nawet 102 jest, proszę bardzo, 102. Jolodin, mag. Bardzo ładnie, czyli mamy tutaj trzech takich fajnych magów. Tutaj mamy tych druidów, tak? O, tu znowu Polak, Erhardo z gildii Kyrat. Dobra, co mamy? Mamy Berka, tutaj mamy jakiegoś zwiadowcę, sobie kolega pyknął. Jeśli chodzi o paladynów, to mamy Venio. Czyli on to jest Dawalon, tak? Tak, to jest chyba Dawalon. To jest kolega, który ma aktualnie rekord, jeśli chodzi o 300 poziom, Bud Spencer na serwerze chyba 47 albo 46, coś takiego, międzynarodowym. Tam w 18 dni berserkerem wbił 300 poziom. Zobaczymy, co pokaże na Paladynie. Dobra, dalej mamy tutaj kolegę, który zdecydował się na Asasyna. Walak, 85 poziom. I czy są tu jakieś Demon Huntery?
A, jeszcze wojownika trzeba poszukać. Wojownik. O, jest tutaj kolega. Kolega postanowił nie bawić się w żadne maski, tylko być po prostu zwykłym, klasycznym druidem, antykowidowcem. <laughs> I ma tutaj 80 poziom. Dalej. Czy ktoś tu się odważył na najlepszą klasę w grze? <laughs> Chyba nie ma chętnych. Nie, jest. Proszę bardzo, jest jeden Demon Hunterek, 59. No, skromnie sobie chłopaczek leci, ale ładnie tutaj 64% klasera, to można go pochwalić. No, statystyki. Oj, oj, oj. No tutaj niestety, kolego, z taką inteligencją to ty tych magów nie przeklikasz. Wiem, bo przerabiałem to na S38 i wiem, co mówię. A generalnie Demon Hunter jest bardzo fajną klasą, jeśli chodzi o push lochów. Nawet bym powiedział, że na równi z Berserkerem. Nie wiem, nie grałem tym druidem, dlatego nie chcę się wypowiadać. Ale myślę, że top 3 klasy puszujące lochy, no to to będzie Berek, DH i Druid. Albo Berek, DH, Berek, Druid, DH. No ale dobra. Chyba wszystkie klasy żeśmy sobie omówili. Tak, nie ma nikogo więcej. Okej. Jeśli chodzi o gildię, nie, tutaj to nie wchodzimy, bo tutaj wiadomo, na początku tutaj nie warto zaglądać, tylko po topowych graczach sobie popatrzmy. No to mamy taką gildię jak Wolfsruder. To jest raczej taka typowo niemiecka gildia. No i tak, oni mają 71 poziom, 338 rycerzy. Następnie mamy taką gildię jak Asgard. 346 rycerzy, 76 poziom. Potem chyba jest Astri. 336 rycerzy i 409 poziom. No i my się wydaje, że jesteśmy my. Czyli Bluzaki, 333 rycerzy i 46 poziom. Także jak widzicie, dorównujemy tutaj najlepszym gildiom póki co. Także fajnie, fajnie. I przypominam, że mamy ekipę złożoną tylko i wyłącznie z Polaków. Mamy tutaj 50 polskich graczy. No i generalnie się tutaj chłopaki starają. My również się staramy, żeby to wszystko się rozwijało. Jeśli spełniacie nasze wymagania, możecie aplikować do nas. Nie zawsze jestem w stanie wam odpisać na wiadomości z racji tego, że Playa wprowadziła coś takiego jak antyspam. I po prostu jak napiszemy ileś tam wiadomości, no to wtedy nam się włącza ten antyspam blok, no i nie możemy już wysyłać wiadomości. Głupie to, ale tak niestety jest. I bardzo to utrudnia prowadzenie w ogóle gildii, jakiekolwiek rekrutację, no bo co, wyślecie 10 wiadomości i już więcej nie możecie do nikogo napisać. Także słabo. Jeśli chodzi o naszą postać, no to jest ona aktualnie na 60 poziomie. O, w sumie mamy 23. To poszukamy sobie jakiś kluczyk. Powinien być. I dawaj kluczyk. Oj, może nie być kluczyka. Albo nie starczy klepsydr mi. Oj, co to tak głośno jest? Czekajcie. Przyciszę troszeczkę grę. O. No. Jakby się pojawił kluczyk, to jeszcze byśmy sobie coś kliknęli na odcineczku. Kawałek lusterka, to nie. Tutaj za siódemkę, ale słaba ta misja, to wolę tą dziesiątkę wziąć. Kurde, ale pech mamy do kluczyka, no. No patrzcie. Nie ma tego kluczyka. Teraz się skończą klepsydry, a my dalej nie dostaniemy kluczyka. A mi się wydaje... Czekaj, on jest od 60 chyba, tak? A nie, przepraszam, on nie jest, on jest od 70 ten kluczyk. Dobra, to zostawiamy tą awkę w takim razie. Zmarnowałem tutaj 40 awki. No ale w sumie ten klaser i tak już tam nic się nie podbije za dużo. No tam moglibyśmy poczekać, bo mamy odpaloną wyprawę gildijną. A, dobra, nieważne, nie będziemy już tak tryhardować. Od tego mamy naszego Demon Huntera. Dobra, wykopał nam się gemik. No jeśli chodzi o gemiki, to... No, ale nawet się fajnie kopały w sumie. Wykorzystaliśmy sobie ten event, że leciały nam tylko te duże. Ale przez pierwsze 2 dni ja nic nie grzybiłem. Robiłem tylko 3 paski i tyle. Dopiero w tym trzecim żeśmy się troszeczkę zabawili. Więc i tak tam wbiłem chyba z 33 poziomu do 60, więc fajnie. No i co? No i to chyba tyle było z takiego podsumowania. No. Jeśli, tak jak powtarzam, jeśli jesteście chętni, jeśli gracie na W48 i jeśli spełniacie nasze wymagania, serdecznie zapraszam do gildii Bluzaki. Bo naprawdę warto, mamy naprawdę fajną ekipę, mamy Discorda, także nic, tylko wbijać. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego, cześć!